Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnych LEGO Faktach, LEGO Newsach. Zaczniemy od propozycji Wolfa, żeby tutaj zmienić ustawienie ręki naszego Stiltora. Mam nadzieję, że tak się wymawia jego imię, czy nazwę tego bohatera. W taki sposób zaproponował Wolf, jeśli dobrze zrozumiałem komentarz. I rzeczywiście to się sprawdza. Ręka jest jak najbardziej tutaj fajnie ustawialna, lepiej się to trzyma, ponieważ gdybyśmy to ustawiali w taki sposób, tak od przodu, no to ta możliwość tutaj manipulacji jest bardzo mała. Musi to być, ja w zasadzie nie jestem tego w stanie ustawić teraz. O, w takiej formie, o to mi chodziło. Wtedy ta broń zachodzi tutaj na ramię i tylko w takiej formie i to jest bardzo niestabilne. Ale forma zaproponowana przez Wolfa jest jak najbardziej odpowiednia i ładnie się prezentuje. Tutaj jestem, o, ostrość ucieka. Tutaj jestem jak najbardziej na tak. W takiej formie eksponować tą figurkę jest chyba najwygodniej. Kolejną rzeczą, którą chcę Wam pokazać, jest błąd w druku. Nie promocja, tylko błąd w druku. Moc Nexonite. Komuś się nie chciało dokładnie przeczytać nazwy serii LEGO Nexonites i chyba przepisał to po prostu ze słuchu. Moc Nexonite. Może kiedyś taka seria LEGO powstanie nawet. No zobaczymy. Może to jest jakaś prorocza <laughs> gazetka promocyjna z serii sklepów. No nic, zobaczymy. Jeśli chodzi o promocję w Tesco, mamy tutaj takie oto zestawy: Wyspa Złoczyńców, Helikopter Badawczy i Strażacy. Jeśli chodzi o Tesco, te ceny są zazwyczaj na takim standardowym, katalogowym poziomie. Obniżki wynoszą średnio właśnie 20-30%, więc jeśli uda się Wam znaleźć taki zestaw, no to ja polecam. Ewentualnie bym chciał uzupełnić kolekcję o taki kolejny zestaw startowy, 31, no to już jest jakaś tam całkiem przyzwoita cena. A jeśli chodzi o inne promocje w innych sklepach, zawsze tutaj na czoło moim zdaniem wychodzi Auchan. Tam zawsze te ceny są cięte, przynajmniej w moim Auchan wałbrzyskim ceny są cięte o połowę na niektóre zestawy. Tak więc to jest też duży plus tego sklepu. I tyle, jeśli chodzi o promocje, jakie zauważyłem do tej pory. Kolejna informacja, czyli kolejną recenzją na kanale będzie ten oto zestaw, o ile nie pojawi się oczywiście jakiś magazyn LEGO. Kupiłem go ze względu na cenę, czyli około 31 zł. Kolorystyka mi się podoba. Widziałem też recenzje innych youtuberów, którzy zachwalali ten zestaw. Jest on bardzo proporcjonalnie zbudowany, ciekawe elementy, ciekawa minifigurka, więc jak najbardziej tutaj wszystko gra. Tak więc już niedługo recenzja tego zestawu na kanale.
I kolejna rada od Wolfa, żeby tutaj spróbować dopasować ten oto daszek. Niestety mam go tylko w białym kolorze, więc nie będzie on adekwatny do tego zestawu, absolutnie. Tu już mamy problem chyba, bo głowa wystaje naszego kierowcy, więc w takiej formie go na pewno nie przypnę z kierowcą w środku. Kabina musiałaby być wyżej, ta szyba powinna być podniesiona wyżej. W takiej formie tylko da się to zamknąć. Jak widzimy, kształt... No nie, no tutaj jest brzydko, jest taki wlot powietrza, mimo woli, powiedzmy. Nie wygląda to najlepiej. Z tyłu jeszcze dałoby radę, ale musiałoby być przesunięte w ogóle wszystko w tę stronę. Teraz jest to absolutnie nie do wykonania. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać bez figurki w środku. Szybko katapultujemy naszego bohatera. Tak, zamknijmy szybę. Dodajmy dach w takiej oto formie. No widać tutaj przestrzeń między szybą a kabiną. To jest minus. Ona tutaj gdyby dochodziła do końca, ładnie by to wyglądało. Linia no dość zgrabnie przechodzi, jak widzimy w górę. Ale tutaj już niestety ta skala tego klocka względem tej tylnej części tego pojazdu jest, widzicie, zaburzona. Te klocki trzeba byłoby przesunąć do tyłu, co za chwilę spróbuję zrobić. Modyfikacja zakończona. Tutaj były dwa takie skosiki, które przeniosłem w to miejsce, aby zamaskować te czerwone kolory. No już lepiej to wygląda, jak widzimy, ale figurki wiadomo, tutaj już nie zmieszczę. Trzeba byłoby to o jeden pin przesunąć do góry tą całość, tą kabinę i wtedy ta figurka mieściłaby się z tym dachem razem. Tak wygląda to z tyłu. Nie wygląda najgorzej. Tu nam się zrobiła lekka przestrzeń. Tu już nie ma szyby, tylko właśnie te skosiki, które nam pozostały z wyciągniętych tych tutaj miejsc po przesunięciu tych skosów do tyłu. Więc wydaje mi się, że całkiem, całkiem nieźle to wygląda. Te piny trochę tutaj zaburzają tą gładką linię, ale nie jest najgorzej. Tak więc tak wygląda modyfikacja z dachem. I kolejna sprawa, którą chciałem poruszyć, czyli tutaj za sugestią kolegi z kanału Lego Mania Sadowy, no, zwrócił mi uwagę, że nie jest to taki sam element, jaki występuje w najnowszej serii tutaj wulkanicznej. Jak tutaj widzimy, te elementy są dzielone na pół, te stare, które tutaj jeszcze występują w serii LEGO Nexo Knights, to jest z ostatniego magazynu tej właśnie serii. Natomiast tutaj, jak możemy zobaczyć, te minerały są dzielone w taki sposób, lewo-prawo, czyli tak pionowo. Mamy po dwa study na górze i dwa otworki na dole, jak tutaj możemy zobaczyć. One się tak otwierają w taki... O, tutaj może tego nie zobaczymy. Nie, widać, że jest przez środek pociągnięta właśnie ta część, jak to się otwiera. Natomiast w tych starych elementach, takich jak ten, dzieli się to na pół.
I ostatnia sprawa, czyli ten panel. Jeden z widzów, Casubando Lacoste di Facundo, mam nadzieję, że to dobrze przeczytałem, zasugerował, że ten panel może być jakimś układem, odwzorowaniem gwiazd i planet w okolicy naszego pojazdu. I to jest całkiem chyba, wydaje mi się, ciekawy pomysł, żeby tak właśnie to zinterpretować. Tak więc to już wszystko w dzisiejszym odcinku LEGO Faktów, LEGO Newsów. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że Wasze komentarze pozwolą mi na szybkie nagranie kolejnego tego typu odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję. Do następnego. Cześć!